Dzisiaj pokażę Ci najlepsze skróty na wszystkich mapach w Secret Neighbor.
Ostrzeżenie, nie każdy trik działa na każdą postać, więc miejcie to na uwadze. Oczywiście będzie pokazane, kiedy na jaką postać jest trik.
Dobra widzowie, więc jeżeli chodzi o triczek na mapie numer jeden, to można go wykonać tylko na Quentinie, a pokażę Wam, jak się dostać do pomieszczenia tego tutaj. W sumie to bardziej do pomieszczenia numer trzy, czyli tam jakby za bramę, wiecie, o co chodzi. To możemy sobie przejść na przykład tędy, albo możemy przejść tędy, ale chcę Wam pokazać, o co mi chodzi, jak wejść ym, o tutaj y, bez karty numer trzy. No więc tak, musimy y, iść sobie tędy tutaj i tutaj podejść do tego tutaj okna, zbić te okno i skoczyć tutaj na te okno i zobaczcie, musimy teraz skoczyć tutaj na dach, który widzicie obok. Musimy wykonać dasha Quentinem, tak więc tak to ma wyglądać, jak widzicie teraz na ekranie i w sumie jest to taki jedyny skrót. I zobaczcie, jestem tutaj bez y, karty, jest to jedyny chyba y, triczek na tej mapie, który jest tylko dla Quentina. Dobra, więc przechodzimy w takim razie do mapy numer dwa. No i na tej mapie jest fajny skrót, jak dostać się do tamtego pomieszczenia, gdzie potrzebujemy karty numer jeden y, bez y, karty. Y, no więc y, jak jesteśmy na spawnie, musimy sobie teraz przyjść tędy. I tutaj mamy garaż i tu mamy te autko Petersona. No i teraz musimy wziąć tutaj przód, otworzyć, wskoczyć tutaj, no i potem tutaj lecimy i rozbijamy to okno tutaj. I proszę bardzo, jesteśmy już tutaj w tym pomieszczeniu w jedynce bez karty. A czy wiedzieliście o tym, że otwierając te drzwi tutaj, otwieracie wszystkie pomieszczenia, które tutaj są? Otwierając tą dwójkę, właśnie otworzyłem tą dwójeczkę i tą trójeczkę i tą dwójeczkę. Zapytacie, czemu otworzyłem tą trójkę? No to już tłumaczę. Wchodzę sobie do tej dwójki i tak, yy, wiadomo, tutaj możemy sobie przejść do tej dwójki. Yy, tym oknem tutaj możemy na dół sobie przejść do tamtej dwójki tym oknem. No ale jak przejść do tej y, trójki bez karty? No więc jest to bardzo fajny sposób. Musimy y, wejść tutaj do tej dwójki, o której Wam mówiłem, y, i pójść sobie tędy. Teraz wskoczyć na to, potem na tą tutaj niebieską szafeczkę. Pyk, tutaj, tutaj i musimy teraz iść po tej tutaj krawędzi cały czas. Tylko teraz uwaga, w tym miejscu łatwo spaść, więc tutaj trzeba uważać naprawdę, żeby nie spaść. Mi się udało. Proszę bardzo, jesteśmy w trójce bez karty i możemy otworzyć na przykład teammateom sobie też ten. Ale da się też dostać generalnie tutaj, w to miejsce, za tymi kratami, nie otwierając tamtych schodów. No i jak to zrobić? Trzeba, no tutaj idziemy tak jak wcześniej, do tego momentu idziemy tędy i tu musimy użyć dasha. Używamy tutaj dasha I przeskakujemy sobie teraz tutaj dashem i pięknie, elegancko jesteśmy tutaj bez otwierania schodów. Kolejna mapka i kolejne skróty. No więc najpierw skrót, jak dostać się do jedynki bez, no bez karty. No to nie wiem, bierzemy sobie coś, idziemy tędy i rozbijamy sobie tutaj te okno. Potem idziemy sobie tędy, przed siebie, tędy. I tutaj musimy sobie tak wyskoczyć tutaj na ten dach, na tą stronę przejść i wyskoczyć i dashem wlecieć do okna. I pęk, jestem tutaj bez karty. Możemy również się dostać o tam, bez karty, bez karty numer dwa konkretnie. Możemy się tam dostać bez karty, już pokazuję, jak to zrobić. Musimy sobie przejść tędy. I teraz ważne, trzeba to robić na trzeciej osobie, gdyż będzie po prostu najłatwiej. Musimy teraz na kucaka podejść jak najbliżej tej podłogi, aż będziemy widzieli górę tego tutaj, wiecie, no górę tego, tego, tego. I musimy wycelować w tą tutaj dźwignię, tak aby pojawiło nam się, o, pociągnij za dźwignię. No i musimy pociągnąć za dźwignię i szybkim ruchem zrobić dasha w prawo. Tak to właśnie się prezentuje i elegancko Neighbor nas już nie dorwie, chyba że jest to Guest albo Ghost. Teraz tak, zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, czyli tak, możemy sobie wszystkie tutaj y, dźwignie pociągnąć, ale nie musimy ciągnąć, uwaga, tej dźwigni, gdyż jako Quentin możemy od razu sobie przelecieć tutaj i jak Neighbor będzie nas gonił, to y, sobie troszeczkę czasu damy na, no, na lutowanie. No to od razu idąc tędy, y, możemy sobie y, tutaj wyskoczyć o tędy i możemy przejść od razu do tamtego pomieszczenia bez otwierania trójki na dole, tak aby Neighbor nie mógł się do nas dostać. Wystarczy, że mamy w ręku trójkę, przejdziemy sobie tutaj na tą barierkę i użyjemy dasha do przodu i pyk, możemy otworzyć sobie tutaj trójeczkę. Generalnie pomijam mapę numer cztery, gdyż tam najzwyczajniej w świecie nie ma żadnych takich skrótów, ale na mapie numer pięć mogę Wam pokazać. Pierwszy skrót, jak dostać się do tamtego pokoju z jedynką bez karty. No więc pierwsza wersja będzie trudna i pokażę Wam drugą, prostszą wersję. Zacznijmy od tej y, trudniejszej wersji. Ym, bierzemy sobie najlepiej takie takie opuszki, które ja teraz mam w ekwipunku. No i idziemy sobie tutaj do tych krat. No i jest to cięższa wersja, gdyż musimy skakać i wypuszczać itemki pod sobą. Wygląda to w taki sposób.
No więc ze spawna idziemy sobie y, tutaj. Wchodzimy sobie tu na górę. Następnie robimy dasha tutaj. Wchodzimy sobie y, tutaj i robimy dasha tutaj na ten cyrk. Pyk. Teraz sobie schodzimy na tą lampę tutaj i dasha robimy w tą stronę. I jesteśmy. Generalnie możemy dostać się też tutaj ym, bez y, karty, tylko do tego jest potrzebna emotka, której ja niestety nie posiadam, bo inaczej tego nie jesteśmy w stanie zrobić i potrzebujemy do tego emotki. Także nie pokażę Wam niestety tego, ale za to do trójki możemy już się dostać bez emotki. Y, oczywiście pokażę Wam trudniejszą, jak i prostszą wersję. Cięższa wersja jest to y, zbugowanie się, czyli trzeba wziąć kamerę na dół, obrócić się do ściany, aż będziemy widzieli drugą stronę tego muru i będziemy mogli kliknąć ten przycisk. Widzicie? Mam aktywuj i muszę go kliknąć i przejść przez y, tą y, bramę. Wiem, że to tak trochę dziwnie wytłumaczyłem, ale po prostu to trzeba robić szybko, a nie wolno, bo inaczej po prostu to nie wyjdzie. No, taki to triczek. No więc to była cięższa wersja. Teraz pokażę Wam prostszą wersję, którą robimy tak samo jak w sumie pierwszy triczek, czyli idziemy sobie tutaj tędy. W sumie to na razie jest to samo, co w pierwszym, co Wam pokazywałem. Idziemy tędy, teraz dash w tamtą stronę, pyk, teraz tutaj i nie wiem, czy tu dasz ra-, da radę dasha zrobić, ale można iść tutaj i zejść sobie tędy i też jesteśmy. I to jest ta prostsza wersja.